Get on the move.
Let's go. Let's go.
Get on the move.
Let's go.
Get on the move. Get on the move.
Let's go. Let's go.
Get on the move.
Let's go.
No i pan Paweł. Już? A, siemanko uszanowanko, mi w obozie najbardziej podobają się posiłki. O śniadanie, obiad i kolacja, ponieważ są one pożywne i zdrowe.
Mi najbardziej na obozie się podoba poranny rozruch, bo jak się jesteśmy śpiący, to się zawsze obudzimy.
Mi się najbardziej podoba practice, bo na nim najwięcej się spocimy i naćwiczymy.
Mi się bardzo podoba, atmosfera w naszym pokoju jest taka fajna i miła,
No, to też jest fajne.
No, bardzo fajna.
śmieszna. No, zgadzacie się, tak.
No i pan Paweł, brawo. No i pan Paweł, brawo.
Tak.
Dziękujemy!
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 Do widzenia, adios, amigos!
Pozdrawiamy! Pokój numer 13!
Było bardzo fajnie, ale już muszę kończyć.
Nie ostatni, jutro jeszcze są.
Dobra, to możesz być pierwszy.
No bo nie, bo pan Adrian będzie nas nagrywał.
Nie, ja nie chcę być pierwszy.
W obozie mi się podobał rozruch, ogólna rozwojówka, practice i dobre jedzenie.
Mi się na obozie podobał practice, rozruch i ogólnorozwojówka, ponieważ to są takie najbardziej energiczne treningi.
Mi się podobało... Ja! <laughs> Mi się podobało latynoamerykańskie tańce, posiłki i practice.
Mi się najbardziej podobał rozruch, ogólnorozwojówka, practice i najlepsze było posiłki.
Boże.
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy! Elvis ma
Dobrze.
No zaczynasz, Elvis.
Jest dobre jedzenie, są fajne zajęcia i no, jest super.
Jest bardzo fajna atmosfera, jest śmiesznie, zawsze na obiadach jest najśmieszniej. Jest taka fajna atmosfera, że <laughs> jest fajna atmosfera.
Kasztanie pod łóżkiem.
Polecamy!
Polecam.
Mega polecam.
Do 5 minut. Powinnyśmy
10 sekund.
Dzień dobry! Będziemy dzisiaj opowiadały,
Co nam najbardziej podoba nam się w tym obozie? Mi najbardziej podobały się Vanessy urodziny i treningi, bo były świetne. No i rozruch, bo rozruch jest fajny. Teraz Nikola.
Mi się najbardziej w tym podobało w tym obozie Vanessa urodziny standardowo, treningi, wyjścia na plażę i na miasto.
Mi się najbardziej podobało w tym obozie panie, miła atmosfera, wychodzenie na plażę i na miasto i moje urodziny. I tańce. Pa!
Witajcie! Dzisiaj moje przyjaciółki opowiedzą Wam, co im się najbardziej podoba w obozie.
Mi najbardziej podoba się wczesne wstawanie, bo można <laughs> pójść na trening z pełną energią.
Mi najbardziej podobają się zajęcia latynoamerykańskie, na których możemy rozruszać klatkę.
3, 4. Pozdrawiamy!
A co, dzień dobry nie będzie teraz?
Dzień dobry.
A Maja się zastanawia, czy nie powiedzieć dobry wieczór.
No.
No, okej. A może być najpierw próba?
Siedzę na wgłębieniu.
Może być najpierw próba?
Nie.
A wiesz, że ostatnia próba udała się tym, że później próba stała się prawdziwym oryginałem.
A ja was nagrywam już.
Nie.
Serio? Na obozie tanecznym najbardziej mnie się <laughs> podobały. Ja się pomyliłam.
Powiedz za nią.
Na obozie tanecznym najbardziej mi
Na obozie tanecznym najbardziej podobała mi się atmosfera i to, że mogliśmy razem pospędzać czas.
Bardzo mi się podobały obiady, ale zawsze były przesłodzone picie.
I najlepsze według mnie tutaj było ćwiczenia, to co się tutaj nauczyłyśmy. I w ogóle było fajnie.
I fajna atmosfera, i każdy się ciągle śmiał.
I polecamy ten obóz.
I każdy ciągle się śmieje.
Polecamy. Ola, mów coś.
Dziękuję za czas odliczony dla mnie.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Pozdrawiamy.
I zapraszamy.